Hej wszystkim, tu MaryKateAn. Dzisiaj mam dla Was film trochę inny niż zwykle. Jak może pamiętacie, w ostatnim odcinku Zniszcz ten dziennik wykonywałam zadanie ze sprzedażą strony. Właściwie nie z samą sprzedażą, tylko bardziej przygotowywałam stronę do tego, żeby mogła zostać sprzedana. A od szczegółów jest ten film, który właśnie teraz oglądacie. Mam już tutaj ze sobą gotową stronę oprawioną w ramkę. Prezentuje się ona tak. Znajduje się na niej właśnie reprodukcja mojego ulubionego serduszka Galaxy z napisem Never Give Up. Tutaj na dole znajduje się też mój podpis. Chciałam tutaj wykonać właśnie ten wzór, ponieważ drugi taki znajduje się na mojej ulubionej stronie z dziennika. Mam nadzieję, że ta strona podoba Wam się w takiej formie, jakiej jest, i przechodzę już do szczegółów. Przechodząc już do szczegółów, chciałam właśnie wykorzystać zadanie ze sprzedażą tej strony po to, żebyśmy wszyscy razem mogli zrobić coś dobrego, żebyśmy wszyscy razem mogli pomóc komuś, kto tej pomocy potrzebuje. Dlatego wybrałam jedną ze zbiórek charytatywnych na Siepomaga. Zresztą bardzo też zachęcam Was do zapoznania się z tą stroną, do przejrzenia właśnie różnych zbiórek tam. Może znajdzie się ktoś jeszcze, komu chcielibyście pomóc, bo jest tam naprawdę bardzo dużo osób, które tego potrzebują. Ja wybrałam właśnie jedną ze zbiórek z tamtej strony, którą chciałabym wesprzeć, którą chciałabym, żebyśmy wszyscy wsparli. Jest to zbiórka dla Martusi, która potrzebuje immunologicznego leczenia guza pnia mózgu w Niemczech, co jak pewnie domyślacie, wiąże się z olbrzymimi kosztami. Martusia jest małą, uroczą, uśmiechniętą dziewczynką. Z tego, co widziałam na filmach, 17 maja tego roku skończy 5 lat. Na stronie zbiórki możecie przeczytać właśnie historię jej choroby, więcej szczegółów na ten temat. I ja nie jestem tutaj niestety jakimś dobrym mówcą, chociaż staram się Wam przekazać różne informacje najlepiej jak potrafię, ale serce mi się kroi, jak o tym myślę i po prostu chciałabym, żebyśmy wszyscy razem spróbowali pomóc Martusi i jej rodzicom w tej sytuacji, w której się znaleźli, żeby Martusia miała szansę na leczenie, którego potrzebuje, żeby mogła wyzdrowieć i żeby ten śliczny uśmiech ciągle mógł gościć na jej uroczej buzi. Po prostu zachęcam Was bardzo serdecznie do zapoznania się jeszcze z tym wszystkim na stronie. A my przechodzimy już do takich spraw technicznych, czyli co musicie zrobić, jeśli chcecie wesprzeć tą zbiórkę i jeśli chcecie właśnie wziąć udział w losowaniu tej strony. Po pierwsze, będziecie musieli wejść w link, który znajduje się w opisie tego filmu. On prowadzi na stronę zbiórki do takiej skarbonki, którą specjalnie do tego celu utworzyłam. Po drugie, musicie kliknąć właśnie w wesprzyj. Na takim czerwonym tle znajduje się obok takiej zielonej skarbonki. Myślę, że tego nie przeoczycie. Nie musicie zakładać konta na Siepomaga, ale jeśli chcecie wziąć właśnie udział w losowaniu tej strony, to ważne jest, żebyście nie wspierali zbiórki anonimowo, tylko podpisali się jakoś swoim pseudonimem, imieniem, nickiem, czymkolwiek tam chcecie, żebyście po prostu mogli potem wziąć udział w losowaniu, bo jeśli nie będzie waszego podpisu, no to ciężko byłoby was wylosować, to chyba logiczne. Kolejną ważną zasadą jest tutaj to, Że każde 5 zł, które wpłacicie, to jest jeden los, czyli tak jakby jedna szansa na to, że wygracie tę stronę. Czyli powiedzmy wpłacicie 10 zł, to macie 2 losy, wpłacicie 15, to macie 3 losy i tak dalej. Także w sumie im więcej wpłacicie na tą zbiórkę, tym bardziej zwiększa się Wasza szansa na to, że wygracie tę stronę. Zbiórka skończy się po 2 tygodniach, czyli 25 kwietnia 2016 i potem właśnie jak ona już zostanie zakończona, to nagram specjalny filmik z losowaniem, w którym powiem, kto wygrał właśnie tę stronę. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że osoba, która wygra, będzie musiała się ze mną skontaktować, będzie musiała do mnie napisać, ponieważ ja tutaj nie dostaję Waszych maili ani niczego takiego, także wygrana osoba będzie musiała się ze mną skontaktować. I bardzo, bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście nie usuwali maili zwrotnych, które dostaniecie po dokonaniu wpłaty, ponieważ te maile właśnie będą dla mnie takim potwierdzeniem tego, że wy to wy i tego, że dokonaliście tam wpłaty i tak dalej, także tych maili nie usuwajcie, one będą bardzo ważne. Także to chyba tyle z takich najważniejszych informacji dotyczących tej zbiórki, dotyczącej tego, co trzeba zrobić, jeśli chcecie wziąć udział w losowaniu tej strony. Wszystko oczywiście jeszcze będziecie mieli napisane w opisie. Ostatnio też dostawałam pytania, dlaczego nie wystawię tej strony właśnie na aukcję internetową albo coś w tym stylu, tylko dlaczego chcę to zrobić jakoś inaczej. I na to też chciałam teraz odpowiedzieć. Ta strona nie ma, wiadomo, jakiejś szczególnie dużej wartości, nie jest jakimś mega cennym przedmiotem. Ma jedynie jakąś wartość sentymentalną czy coś w tym guście. Dla osób, które właśnie lubią mnie lub po prostu lubią serię Zniszcz ten dziennik, która, jak wiemy, dobiega już końca i jeśli miło spędzały przy niej czas, to być może chciałyby mieć właśnie taką stronę wykonaną przeze mnie własnoręcznie na pamiątkę. Także aukcję, wiadomo, wygrywa jedna osoba, która zapłaci za dany przedmiot najwięcej. No i nie oszukujmy się, że raczej za taką stronę nikt jakoś mega dużo by nie zapłacił. Myślę, że o wiele bardziej będziemy w stanie pomóc, będziemy w stanie zebrać więcej pieniędzy, jeśli po prostu każdy z nas wpłaci chociaż trochę, ale przy tak dużej ilości osób, jaka mnie ogląda, czy jaka ogląda moje filmy, z tego może się uzbierać całkiem duża kwota. Dla przykładu uznajmy, że na przykład zwykle odcinki ze Zniszcz ten dziennik ogląda 100 tysięcy osób, co jest bardzo dużą liczbą, czasami jeszcze więcej osób je ogląda. Gdyby 1/10 z tych 100 tysięcy osób wpłaciła 5 zł na tę zbiórkę, to razem zebralibyśmy już 50 tysięcy złotych, co jest naprawdę dużą sumą. I raczej 50 tysięcy złotych żadna osoba by za tą stronę nie zapłaciła, także po prostu wydaje mi się, że w ten sposób wydaje mi się, że mamy dużo większe szanse, żeby jakoś bardziej realnie pomóc Martusi. Wiecie, w grupie siła, także po prostu pomyślałam, że takie rozwiązanie będzie lepsze. Myślę, że mniej więcej rozumiecie, co mam na myśli.
Także w tym filmie to było w sumie wszystko. Mam nadzieję, że razem damy radę zrobić coś dobrego. Jeśli na przykład jesteście młodszymi osobami i nie bardzo wiecie, jak się zabrać za właśnie wsparcie takiej zbiórki, to zachęcam, żebyście poprosili o pomoc swoich rodziców albo starsze rodzeństwo. Oni na pewno pomogą Wam to jakoś ogarnąć. Także to by było naprawdę wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że warto pomagać i do dzieła, kochani. Pomóżmy razem Martusi, razem damy radę. Buziaki i pa pa!